Miłość w swej prostej i nieśmiałej mowie powie najwięcej, kiedy najmniej powie. Drwi z blizn, kto nigdy nie doświadczył rany. Czym jest nazwa? To, co zwiemy różą pod inną nazwą, równie by pachniało. Przestań narzekać, na co nie masz rady, lecz szukaj rady w tym, na co narzekasz. Więcej jest rzeczy na ziemi i w niebie, niż się ich śniło waszym filozofom. Nie poddawaj się rozpaczy. Życie nie jest lepsze ani gorsze od naszych marzeń. Jest tylko zupełnie inne. Żyjmy nadzieją. Jak mówią prorocy, dzień w końcu wstaje po najdłuższej nocy. Ale pękaj, serce moje, bo usta milczeć muszą. Im bardziej cugle ściągasz źrebakowi, tym bardziej wierzga. Zamiary są wiatrem, kiedy nie idą z wykonaniem w parze. Wyglądaj jako kwiat niewinny, ale niechaj pod kwiatem tym wąż się ukrywa. Tak to rozwaga czyni nas tchórzami. W rzeczy samej nic nie jest złem ani dobrem samo przez się. Tylko myśl nasza czyni to i owo takim. Życie jest to opowieść idioty, pełna wrzasku i wściekłości, nic nieznacząca. Wiemy, czym jesteśmy, ale nie wiemy, czym się możemy stać. Jak się kobieta uprze, to diabła przegada. To nasza tylko, nie gwiazd naszych wina. Kochaj wszystkich, ufaj niewielu, bądź gotów do walki, ale jej nie wszczynaj. Pielęgnuj przyjaźnie. Tchórz, zanim umrze, kona wiele razy. Walecznych jedna tylko śmierć spotyka.
Wiem jednak, że na tym świecie żyję, gdzie pochwałę często zyskuje czynienie zła, kiedy czynienie dobra bywa uznawane za niebezpieczne szaleństwo. Tu, gdzie jesteśmy, sztylety w ludzkim uśmiechu są skryte. Być albo nie być? Oto jest pytanie.